A szóstego dnia Jezus trafił do Galilei.
Przecież to nie było to!
I tam spotkał Grzegorza, Grzegorza. A Grzegorz spytał, powiedz mi, panie, jak być cebulakiem? A Jezus powiedział, Grzegorzu, przenajświętszy apostole, posłuchaj tej historii. Był syn i był ojciec, a synem był Jaś. Pewnego dnia przychodzi Jaś do taty i mówi: tato, daj pięć złotych.
Co za miks?
A tu się kryje mądrość, Grzegorzu, bo ojciec był mądry i odpowiada: co? Cztery złote? Na to te trzy złote? No ale niech już będzie. Masz tu te twoje dwa złote i nie zgub tej złotówki. Amen.
To jest chyba najzajebistszy kawałek.